W ostatnim odcinku newsowym bardzo mocno skupiliśmy się na tytule interkontynentalnym i fakt, wokół tego tytułu na ostatniej czerwonej tygodniówce bardzo dużo się działo i w związku właśnie z tym chciałbym na chwilę zatrzymać się w tym miejscu i w dzisiejszym filmie poruszyć temat tego tytułu i możliwych walk oraz możliwych uczestników walki o ten tytuł na WrestleMania czterdziestej. Oczywiście, moi drodzy, tego typu filmów pojawiać będzie się więcej, ponieważ coraz to większymi krokami zbliżamy się do WrestleMania czterdziestej i chcę, żeby naprawdę te Road to WrestleMania w tym roku na kanale WrestleOne było bardzo mocno obfite w materiały i to wam gwarantuję, że tak właśnie będzie, także subskrybujcie kanał, zostawcie polubienie pod tym materiałem, żeby zyskał on jak największy zasięg i sekcja komentarzy tam na dole pod tym filmem jest właśnie dla was. Chcę poznać wasze zdanie i co wy uważacie, kto powinien walczyć o tytuł interkontynentalny na WrestleMania czterdziestej. Prawda jest taka, że jeśli chodzi o tytuł interkontynentalny, to ostatnia gala Monday Night Raw dość mocno rozświetliła nam temat tego, w którym kierunku W W E może pójść właśnie podczas czterdziestej edycji WrestleMania. No bo tak, żeby nie pominąć, najpierw mieliśmy moment, w którym to Sami Zayn pokonał Shinsuke Nakamurę i na zapleczu spiął się face to face z Guntherem. Sami Zayn w ostatnim czasie bardzo dużo mówi o tym, że chce on walczyć o pas, że ma on drogę, którą przebędzie i zdobędzie indywidualne mistrzostwo. I chyba obecnie na swoim celu ma właśnie mistrzostwo interkontynentalne. Był także Chad Gable, który powiedział, że musi zawalczyć z Guntherem, że zasługuje on na walkę z Guntherem i ta walka dla niego to coś więcej niż tylko walka o pas, bo musi zrobić to dla swojej córki. Na zapleczu także mieliśmy moment z Andrade, który powrócił do W W E podczas Royal Rumble i nic konkretnego się z nim nie dzieje, więc prawdopodobnie i on właśnie skupi się na tytule interkontynentalnym i to też wskazywało nam właśnie jego zachowanie podczas tego Raw. Mieliśmy także segment z Judgment Day, gdzie Dominik Mysterio stanął twarzą w twarz z Guntherem, co ewidentnie Gunther wyśmiał. Więc jakby nie patrzeć, właśnie podczas tej gali, podczas Monday Night Raw wyklarowały nam się pierwsze osoby, które o ten tytuł podczas WrestleMania mogą walczyć. Prawda jednak jest taka, słuchajcie, że te plany, jeżeli chodzi o walkę o pas interkontynentalny na WrestleMania, bardzo mocno się zmieniły. Pierwotne założenia były takie, że z Guntherem zawalczyć jeden na jednego miał Brock Lesnar i to Brock Lesnar miał właśnie jakby po Elimination Chamber, po pokonaniu Dominika Mysterio iść na Gunthera. Takie były plany, plany te bardzo mocno się zmieniły i Brocka Lesnara na WrestleMania czterdziestej niestety nie zobaczymy. Zobaczymy jednak na pewno Gunthera. Pytanie, w jakiej odsłonie, w jakiej walce, czy w walce wieloosobowej, czy w walce jeden na jednego, bo bądźmy szczerzy, na ten moment walka wieloosobowa jest bardziej niż wskazana. Obecnie po sieci lata grafika prezentująca nam walkę ladder match, w której to właśnie w skład, żeby też was nie okłamać, moi drodzy, spojrzę sobie dokładnie na nią, wchodziliby tacy zawodnicy jak Dominik Mysterio, Bronson Reed, co dla mnie jest takim dość mocnym znakiem zapytania, bo mam też w tej kwestii inne propozycje, ale o tym za chwilę. Dalej obok tej dwójki mamy Chada Gable'a, właśnie Gunthera jako mistrza, Samiego Zayna, Ivara, co też dla mnie jest dość mocnym znakiem zapytania, oraz Andrade. Ta siódemka właśnie zawodników miałaby zawalczyć o pas mistrzowski interkontynentalny na WrestleMania czterdzieści w ladder meczu i o ile koncept powrotu do ladder meczu o ten pas na WrestleMania bardzo mnie cieszy, bo jestem i byłem w zasadzie fanem tego typu pojedynków. I wtrącę jedynie też ciekawostkę, że pierwotnie były założenia, aby to Logan Paul zawalczył w pojedynku właśnie wieloosobowym z użyciem drabin, natomiast te plany wokół Logana Paula bardzo mocno się zmieniły i prawdopodobnie zawalczy on albo jeden na jednego z Randy Ortonem, albo w Triple Threat meczu, gdzie jeszcze do tej dwójki zostanie dołożony Kevin Owens, ale to temat na inny odcinek. Jeżeli chodzi o ladder match i zawodników, których wymieniłem wam przed chwilą, to największe znaki zapytania postawiłbym właśnie przede wszystkim przy Ivarze oraz przy Bronsonie Reedzie. Bronson Reed miał walczyć podczas Elimination Chamber w swoim rodzinnym kraju z Sethem Rollinsem o pas W W E World Heavyweight, natomiast do tej walki nie doszło w związku i z kontuzją Setha Rollinsa, jak i w związku z nieobecnością Bronsona Reeda, ponieważ narodziła mu się córeczka. I o ile jeszcze obecność Bronsona Reeda właśnie w tym zestawieniu bym widział, tak obecność w tej walce Ivara totalnie jest dla mnie niezrozumiała. Jakby rozumiem, że ostatnio walczył on w jakichś takich, powiedzmy, troszkę bardziej znaczących pojedynkach, aczkolwiek nie jest to dla mnie kaliber zawodnika, który powinien walczyć o pas na WrestleMania. W tym miejscu też chciałbym zapytać was, co sądzicie o tym składzie, jeśli mowa o ladder meczu, oraz kogo byście wymienili albo dołożyli do tej walki, jeśli moglibyście to zrobić. Ja celowo nie będę tutaj wymieniał innych zawodników z mojej strony i nie będzie ich jakoś dużo, bo powiem tylko o jednym zawodniku, ponieważ to pole, tą przestrzeń chcę oddać właśnie wam i z chęcią poczytam wasze komentarze oraz na nie będę wam odpowiadał, także do tego was zapraszam. Jeżeli chodzi o mnie, to tak jak napisałem na swoim Twitterze, na Xie i na niego też was bardzo serdecznie zapraszam, bo tam głównie piszę i tweetuję o wrestlingu. Powiedziałem, słuchajcie, że za Ivara w tym pojedynku widziałbym powracającego Sheamusa. I Sheamus też tak nam trochę teasuje od pewnego czasu na swoim Twitterze, że ten powrót może mieć wkrótce miejsce. Jeżeli chodzi o Sheamusa, to ja mam bardzo proste zdanie. Jeśli Sheamus ma powrócić, to niech powróci on na pewno, niech powróci, zawalczy o pas i niech ten pas zgarnie. I tak, zgodzę się z tym, że są tacy zawodnicy jak Sami Zayn, który zasługuje na pas mistrzowski, są inni zawodnicy, którzy także obecnie walczą i na niego zasługują, ale nikt nie zasługuje bardziej na pas interkontynentalny niż Sheamus i na to, by zostać Grand Slam czempionem. I to zdanie, słuchajcie, jest nie do podważenia. Jeśli chodzi natomiast o takiego Samiego Zayna, to on może zdobyć walizkę Money in the Bank, która też wkrótce już będzie do zdobycia. A no i ciekawostka jest taka, że Damien Priest wciąż jest w posiadaniu tej walizki. Pytanie, na jakim pasie on ją zrealizuje. Po ostatnich wydarzeniach z Raw można nam wskazywać tutaj właśnie na Gunthera, Co byłoby bardzo ciekawe, gdyby właśnie w taki ladder match zainterweniował Damian Priest, <laughs> zrealizował walizkę w ladder matchu i zgarnął mistrzostwo. Gdzie na przykład chwilę wcześniej straciłby mistrzostwo w walce tag teamowej na WrestleMania. W ogóle jakby dużo jest scenariuszy i na pewno będzie o czym wkrótce w kolejnych materiałach mówić. Natomiast powracając do tego składu, który wam wymieniłem, jeśli mowa o potencjalnym ladder matchu pas interkontynentalny, to wyrzuciłbym tam Ivara. Bronsona Reeda jeszcze jestem w stanie zaakceptować i zrozumieć, natomiast Ivar jest tam dla mnie niezrozumiały i Ivara zamieniłbym na Sheamusa, powracającego Sheamusa, albo niech powróci przed WrestleManią właśnie podczas Road to WrestleMania i zadeklaruje swój udział w tej walce, albo wywalczy szansę na dołączenie do tego pojedynku, albo niech powróci jako jeden niewiadomy zawodnik, zawodnik niespodzianka podczas samej WrestleManii. Dla mnie ta walka i możliwość wieloosobowego pojedynku na WrestleManii to jest nic lepszego, nic większego jak szansa dla Sheamusa, by takowe mistrzostwo zdobył. Tym bardziej biorąc pod uwagę bangerki, które wykręcał w starciach z Guntherem, zresztą on sam o tym pisał na swoim Twitterze. Taki, który przychodzi mi najbardziej do głowy, to czy nie tęsknimy za jakimiś five star bangerkami i ja tęsknię za Sheamusem. Prawda jest taka, słuchajcie, że na ten moment jeszcze nic konkretnie nie wiemy. Wokół tytułu interkontynentalnego kręci się wiele osób, co pokazała nam ostatnia gala Monday Night Raw, aczkolwiek to nie musi na nic wskazywać. Prawda jednak też jest taka, że jest naprawdę sporo gwiazd typu właśnie Sami Zayn, typu właśnie Chad Gable, typu Andrade, które jakoś zostały nieco wyżej postawione w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o roster W W E. Natomiast nic więcej dla nich nie było, więc takie wieloosobowe starcie na WrestleMania jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem. Ja jestem za, tym bardziej, że zawsze byłem fanem tych walk o pas interkontynentalny w ladder meczu na WrestleMania, więc i niech też tak się stanie na WrestleMania czterdzieści. Jestem za tym pomysłem, bo jeśli nie dostaniemy Gunther kontra Lesnar, czego sto procent nie dostaniemy, to takie rozwiązanie jest jak najbardziej poprawne. Dajcie, moi drodzy, koniecznie w komentarzach znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Czy chcielibyście takie wieloosobowe starcie na WrestleMania czterdzieści zobaczyć? Jaki wy widzielibyście skład tej walki i za kim w takim pojedynku byście byli? No bo chyba jest to też dobry moment, aby zdjąć pas interkontynentalny z Gunthera, tym bardziej w takim wieloosobowym starciu, gdzie Gunther przegrywając nic nie traci i tak jego title reign jest już historyczny i nikt go długo nie pobije, o ile kiedykolwiek ktoś go pobije, więc niech ten pas zostanie zdjęty z Gunthera i niech Gunther idzie po mistrzostwo World Heavyweight i to dopiero będzie mocna jazda. Także ja tak widzę sytuację, jeżeli chodzi o tytuł interkontynentalny na WrestleManii. Z pytaniem otwartym, jak wy to widzicie, zostawiam was. Sekcja komentarzy jest dla was, moi drodzy. Zostawcie polubienie, subskrybujcie kanał i trzymajcie się. Widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!